Cześć, witajcie. Chciałem wam nagrać krótkie wyjaśnienie odnośnie moich najbliższych, dokładnie 5 filmów, które się ukażą na moim kanale w ciągu, myślę, najbliższych 5 dni. Każdy film w jeden dzień. No czyli takie przez 5 dni, bo zgubiłem wątek. Przez 5 dni będą się ukazywać filmy. Niestety są to filmy, które, jak je nazwać, nieuszkodzone, no źle zmontowane, a problem jest taki, że projektów już nie mam, ani plików, ponieważ zajmowały za dużo miejsca na dysku, musiałem je wywalić. Filmy są źle zmontowane. Mniej więcej polega to na tym, że nie ma filmu na pełnym ekranie, tylko jest takie jakby ramki są dookoła. Mam nadzieję, że jakoś strasznie bardzo wam to nie będzie przeszkadzać, ale no tak już nagrałem, a znowu jakbym nawet miał te pliki, to renderowanie trwa strasznie długo, więc musiałbym znowu poświęcić na to sporo czasu. A potem już filmy na pewno na 100%, bo już to sprawdzałem, bo to kwestia ustawień przy renderowaniu, projekcie i tak dalej. Potem filmy już na 100% będą w dobrej jakości, czyli na całym ekranie będzie film i dobrej jakości, jeżeli chodzi o HD. No wszystko już będzie w porządku, tak jak do tej pory było. No i to jest z mojej strony tyle. Mam nadzieję, że mi wybaczycie tą małą pomyłkę, czy jak to nazwać. Także dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i cześć.